Przemysław Białkowski, dzień dobry Państwu. Dziś porozmawiamy o elektromobilności, ale nie tylko w kontekście ekologicznym, również w kontekście ekonomicznym. Słowem, chodzi o to, żebyśmy spróbowali ustalić, kiedy na naszych drogach tych aut nisko- czy zeroemisyjnych będzie znacznie więcej. A żeby było ich znacznie więcej, to muszą być w znacznie bardziej przystępnych cenach. Razem ze mną Urszula Stefanowicz z Koalicji Klimatycznej Polskiego Klubu Ekologicznego Okręgu Mazowieckiego. Dzień dobry, witaj.
Dzień dobry.
To dlaczego obecnie te elektryki są takie drogie?
No tak, za koszt samochodu elektrycznego odpowiada głównie bateria. Jej budowa, to, że potrzebne do niej surowce takie jak kobalt, nikiel są słabiej dostępne, czyli jest ich dostępna ograniczona ilość, to wszystko przekłada się na ceny. Jednak poza baterią i innymi częściami samochodu, które płacimy w każdym samochodzie oraz pracą związaną z samym wyprodukowaniem samochodu, płacimy też za badania i rozwój nowych technologii, płacimy za nowe linie produkcyjne, nowe fabryki, nowe łańcuchy dostaw, a dodatkowo płacimy też producentom premię za możliwość kupienia produktu mniej dostępnego, bo nie mamy jeszcze efektu skali. Tych samochodów jest po prostu cały czas mniej, znacznie mniej niż samochodów z silnikami spalinowymi. I jeszcze płacimy za nadmiernie nadmuchany marketing i promocję, bo za to też płacimy dodatkowo dla wszystkich samochodów, ale dla elektrycznych ten marketing jest teraz bardzo rozdmuchany. Tak.
Ale czytam takie informacje, przepraszam, to czytam takie informacje, że średnia cena bateryjnego samochodu elektrycznego od 2015 roku w Europie wzrosła o prawie 40%.
Ponadto
Tymczasem w Chinach takiego samochodu cena spadła o ponad 50%.
no tak, a tutaj główną różnicą jest to, że w Chinach Chińczycy idą w kierunku produkcji popularnych, łatwo dostępnych, mniejszych aut, takich miejskich aut. Natomiast europejscy producenci zdecydowali się na produkowanie coraz większych i coraz droższych samochodów, pojazdów typu SUV, tych dużych, takich muskularnych, niby terenowych, których nie używamy jako terenowych, no i modeli premium, takich limuzyn wręcz elektrycznych. A tak naprawdę w ostatnich latach produkują coraz więcej tych dużych samochodów, ale coraz mniej tych mniejszych. To dotyczy i elektryków, i zwykłych samochodów spalinowych, ale elektryków znacznie bardziej. Aż 28% sprzedaży samochodów elektrycznych w Europie przypada na segment dużych, luksusowych pojazdów, a w przypadku spalinowych to zaledwie 13%. Natomiast jeżeli chodzi o małe pojazdy, czy takie tańsze z segmentu B popularnego, to tylko 17% elektryków jest w tym segmencie, a dla spalinowych to jest aż 37%. Więc to jest bardzo duża dysproporcja i po prostu jest decyzja producentów, ona mogłaby być zmieniona. Nic nie uzasadnia tego, że nie ma tych mniejszych samochodów elektrycznych, poza tym, że w ich przypadku różnica w cenie między małym samochodem spalinowym a małym elektrycznym byłaby większa niż w przypadku tych dużych limuzyn, które i tak są drogie.
Obecnie na polskim rynku sprawdziłem najtańsze auto elektryczne, to jest minimum 100 tysięcy złotych. Rzeczywiście tych małych aut jest niewiele, natomiast oferta z tych znacznie większych, szczególnie SUV-ów w ostatnich latach bardzo modnych i jest coraz szersza. No ale zastanawiam się tak, przecież biorąc pod uwagę te ograniczenia, które jeszcze mają auta elektryczne, ograniczenia związane z zasięgiem, mowa o samych samochodach, bateriach, ale też z dostępnością do ładowarek, no to teoretycznie, tak ja tak sobie myślę, no to aż się prosi, żeby produkować takich aut mniejszych. Niech to będzie nawet zasięg 80 czy 100 kilometrów, tanich, w których, no nie wiem, ten akumulator, to jest wielkie uproszczenie, ale ten akumulator naładuje się szybciej. Teoretycznie można by było stworzyć taką technologię, nie wiem, zamiany czy łatwiej wymianę tych akumulatorów i taki system miejskich samochodów. Zdaje się, że coś takiego było testowane we Francji, no ale nie przyniosło tych rezultatów. No może to jest tak, że po prostu konsumenci nie chcą tych małych, tańszych aut elektrycznych z mniejszym zasięgiem. Zastanawiam się, gdzie tu tkwi problem.
No, wydaje mi się, że to jest głównie kwestia reklamy i to już zostało tak bardzo nakręcone w Europie w tym kierunku, tak bardzo te samochody elektryczne są postrzegane przez wszystkich jako te luksusowe, te drogie, te dla bogatych, że osoby z mniejszymi dochodami czy gospodarstwa domowe z mniejszymi dochodami nawet nie szukają takiej możliwości. To się samo napędza. To, że producenci tak, a nie inaczej prezentują te samochody, to, że ustawodawcy czy regulatorzy na poziomie unijnym nie tworzą tych regulacji wspierających rozwój elektromobilności bardziej pod kątem tych małych samochodów, że po prostu wszyscy uznają, że z tej prostej zasady, że bateria jest nieco cięższa niż elementy silnika spalinowego odpowiadającemu, oznacza, że te samochody muszą być cięższe. To nieprawda. Wręcz przeciwnie, mały samochód elektryczny będzie potrzebował mniejszej baterii i nawet na mniejszej baterii może mieć ten sam zasięg, co ten cięższy pojazd na większej. Zużyjemy na niego mniej surowców, będzie mniejszy ślad węglowy, mniejszy ślad ekologiczny, jednocześnie będzie tańszy w utrzymaniu. Tylko jedyna grupa, która tak naprawdę nie chce tych rozwiązań, to są producenci, a ludzie się do tego przyzwyczajają. Pod wpływem reklam, pod wpływem wszystkiego tego, co słyszą o samochodach elektrycznych, nastawiają się, że elektryki to samochody luksusowe. Z wymianą baterii to jest jeszcze inna kwestia, bo to się nie przyjęło ze względu na małą praktyczność, tak? To jest po prostu niepraktyczne, jeżeli osoba musiałaby, wyobraźmy sobie, ubrana tak jak do pracy, przyzwoicie gdzieś tam zatrzymywać się i wymieniać coś w silniku. No dużo łatwiej jest podłączyć samochód do gniazdka i pozwolić, żeby się naładował.
A jednocześnie musiałoby być to ujednolicone przez producentów.
I mogą być, mamy już też szybkie ładowarki.
Zakładam, że musiałoby to być ujednolicone przez producentów, żeby miało sens, no żeby też każdy producent no, nie miał swojej tej sieci wymiany ładowarek, też byłoby to trochę bez sensu.
Tak, więc ujednoliconych też rozwiązań nie ma w zakresie kształtu i możliwości wymiany baterii. To jest po prostu niepraktyczne. Natomiast stopniowo coraz bardziej ujednolicane są możliwości ładowania, czyli te ładowarki, sposoby podłączania i to dobrze. To ułatwia korzystanie z tych samochodów i coraz gęściej też ładowarki się pojawiają. Weszły nowe przepisy, które wymagają też Ich budowy w odpowiednich odstępach na głównych trasach łączących miasta i kraje europejskie. To pomoże też, dlatego że mniejsza będzie presja na jak największą, jak najbardziej pojemną baterię. W sensie, jeżeli będzie łatwo naładować samochód, to nie będziemy czuli aż takiej dużej potrzeby, żeby on mógł na jednym ładowaniu wytrzymać jak najdłużej. I tutaj też wracamy do tego rozmiaru samochodu. Znowu mniejszy pojazd potrzebuje mniejszej baterii, jak już mówiłam, i też można będzie nim zajechać dalej, ale też nie zawsze trzeba, bo nie oszukujmy się, większość z nas na co dzień w naszym przemieszczaniu się jeździ nie więcej niż 40-50 kilometrów do pracy, do sklepu, do domu. A tak naprawdę my potrzebujemy też trochę przestawienia się w innym obszarze, przestawienia się na możliwość wynajmowania samochodu większego tylko wtedy, kiedy go potrzebujemy. Bo to jest ta magia reklam, że producenci przekonują nas, że to będzie najwygodniejsze, jak będziemy mieli duży samochód, że będziemy mogli szafę, lodówkę, cokolwiek innego przewieźć w tym samochodzie. Natomiast nasze funkcjonowanie codzienne teraz na tyle się już zmieniło, że większość firm, gdzie kupujemy jakieś towary, może je dostarczać do domu. Wcale nie musimy przewozić tej lodówki czy telewizora w swoim samochodzie. A jak chcemy się wybrać na dłuższą wyprawę z całą rodziną, gdzie potrzeba dużo miejsca w samochodzie, no to możemy na tą wyprawę wynająć na przykład samochód, a na co dzień tego dużego samochodu nie potrzebujemy. To znowu dajemy się łatwo przekonać, że na wszelki wypadek na ten raz w roku, kiedy będziemy potrzebowali dużego samochodu, musimy przez cały czas ponosić koszty użytkowania tego dużego samochodu i kupić droższy.
Pojawił się ten wątek współdzielenia samochodów. Myślę, że warto poświęcić mu chwilę uwagi, ale jeszcze nawiązując do cen. Zastanawiam się, na ile ten przykład Chin, który podałem i który wytłumaczyłeś, że to głównie wynika po prostu z klasy samochodów i wielkości, i dostępności też tych mniejszych w Chinach, a niekoniecznie u nas. Ale a propos Chińczyków, w zeszłym roku do Polski weszło albo zapowiedziało wejście w najbliższym czasie 7 chińskich marek, 7 producentów samochodów i wielu ekspertów motoryzacyjnych mówi, że te chińskie marki mogą sporo namieszać. No skoro to są producenci nowi, no to też trudno sobie wyobrazić, żeby nie mieli w ofercie aut elektrycznych, no bo praktycznie już nie ma takich marek, które tych aut nie mają w ofercie. Więc jak twoim zdaniem to może zmienić sytuację związaną właśnie z cenami? I no zawsze pewnie też jest tak, że jeśli wchodzi kilka marek, chce się pokazać nieznanych na jakimś rynku, no to cena odgrywa jednak dosyć istotną rolę.
No, wszystko zależy od strategii tych producentów, bo jeżeli oni będą chcieli się dostosować do strategii producentów europejskich, to wejdą na rynek też z markami tymi luksusowymi, żeby konkurować na tym samym polu. I w ich ofercie też te mniejsze auta będą stanowiły mniejszość. Ale jeżeli będą chcieli jakby zabudować mniej zajętą niszę i taka będzie ich strategia i zaoferują te mniejsze pojazdy, no to europejscy producenci mogą być wtedy w kłopocie. To możemy mieć do czynienia wtedy z takimi wewnętrznymi zmianami na całym rynku, że to europejscy producenci będą musieli się jednak dostosować do tych nowo wchodzących na rynek i zaoferować więcej mniejszych pojazdów po niższych cenach, żeby konkurować cenowo. Oni w tej chwili w Europie korzystają z tego, że tych modeli elektrycznych samochodów de facto nie jest dużo i że my nie potrafimy jeszcze ocenić, jak bardzo ma prawo różnić się cena samochodu elektrycznego od spalinowego w oparciu o rzeczywiste koszty produkcji, nie o to wyróżnienie się czy samą kwestię tego, że tu wybierasz ekologiczny. I to jest istotne, to może mieć wpływ. Ja myślę, że Europa też musi się pochylić wewnętrznie nad regulacjami dotyczącymi rozmiarów samochodów osobowych, bo w tej chwili nie ma żadnego ograniczenia. W tej chwili limit na przykład szerokości jest dla autobusów i ciężarówek, to jest tam 255 centymetrów, natomiast dla samochodów osobowych takiego limitu nie ma w ogóle i one rosną. Są badania Transport and Environment, które pokazują, że stają się średnio o 1 centymetr szersze co 2 lata. I po prostu ten wzrost już powoduje nam nawet obiektywnie problemy w miastach na przykład, bo miasta nie są z gumy. Mamy miejsca parkingowe powyznaczane dla przeciętnych rozmiarów samochodów i te duże samochody coraz częściej przestają się tam mieścić, zaczynają zajmować po 2 miejsca, zaczynają zajmować coraz więcej chodnika. To nas poważnie irytuje i przeszkadza w funkcjonowaniu w mieście. Nawet ostatnio Paryż miał referendum w tej sprawie dotyczące tego, że takie suwy, takie wielkie, ciężkie samochody powinny płacić więcej za parkowanie.
I większość zagłosowała za. Więc ja mam nadzieję, że te trendy, jeżeli chodzi o wielkość samochodów, się odwrócą i że jednak wejście tych nowych producentów, też chińskich, jednak namiesza w tym kierunku, że oni zaoferują więcej mniejszych pojazdów i europejscy producenci będą musieli z nimi konkurować na tym polu.
A ile powinien kosztować taki elektryczny samochód dla ludu?
Ja nie pokuszę się o podanie konkretnych cen, ale myślę, że powinno być bliższe przedziału tego segmentu B, tych spalinowych. Po prostu różnica nie powinna być tak duża jak obecnie.
Mhm. No dobrze, przejdźmy teraz do tych rozwiązań, powiedzmy już trochę bardziej transportowych czy miejskich, bo skupiliśmy się na samochodach osobowych, no ale ta elektryfikacja czy elektromobilność pojawia się także w transporcie publicznym i trzeba przyznać, że tutaj Polska wypada naprawdę całkiem nieźle, biorąc pod uwagę to, ile mamy autobusów tych zeroemisyjnych, niskoemisyjnych i tutaj mowa zarówno o naszych producentach rodzimych, no bo jeśli chodzi o auta osobowe, tu powiedzmy, że są jakieś plany, ale one wciąż nie są w 100% pewne. Natomiast no, praktycznie mamy, jeśli chodzi o ten transport publiczny, o komunikację miejską i doświadczenia samych producentów, no ale także doświadczenia samorządów, które te komunikacje wdrażają. No więc jak to jest, że tak lepiej nam idzie z autobusami, a z tymi autami to znacznie gorzej?
No, z autobusami lepiej nam idzie, bo to kwestia przedsiębiorczości, to kwestia tego, jak zostały ustawione narzędzia wsparcia i dofinansowania i bardzo słusznie, bo nie oszukujmy się, nie przestawimy się z samochodów spalinowych na elektryczne 1 do 1, w sensie nie zamienimy wszystkich spalinowych na elektryczne, tych, które jeżdżą teraz po Polsce czy po Europie nawet. My mamy bardzo dużą liczbę samochodów na 1000 mieszkańców, tam powyżej 700 zdaje się w tej chwili jest. I tak naprawdę musimy, jeżeli chodzi o ten transport publiczny, jednocześnie rozwiązywać dwa problemy, co jest jednak wyzwaniem, dlatego że powinniśmy jednocześnie likwidować wykluczenie transportowe, łatać te białe plamy, gdzie nie ma transportu zbiorowego dostępnego Czyli rozwijać linie, kupować nowe pojazdy do taboru, tworzyć połączenia, wydłużać połączenia. Tam, gdzie nie opłaca się, znaczy trudno jest utrzymać takie dłuższe, to można wprowadzać transport na życzenie, bardziej elastyczne też rozwiązania, ale one wszystkie potrzebują jednocześnie i szybkiego rozwoju, i wymiany na zeroemisyjne modele, co tutaj zdaniem niektórych ekspertów się kłóci, bo uważają, że łatwiej jest rozwiązywać problem wykluczenia jednak kupując więcej spalinowych, bo one są tańsze i szybciej rozwiążą w ten sposób problem. Częściowo, znaczy brzmi to tak rozsądnie, tak, że można by się z tym zgodzić. Natomiast z drugiej strony, jeżeli my chcemy mieć ten transport zbiorowy i czysty, i dostępny, to powinniśmy się starać tak ustawić wsparcie i uczynić je tak dostępnym, żeby naprawdę jednocześnie można było i przestawiać się na zeroemisyjny transport i go rozwijać. I to by było najlepsze, najbardziej przyszłościowe, długoterminowo rozwiązanie, bo ten transport publiczny tak naprawdę powinien się przestawić na zeroemisyjność szybciej niż transport indywidualny. I łatwiej jest też nam go wspierać, niż wspierać dofinansowanie do zakupu samochodów osobom prywatnym.
No inna sprawa, że pewnie też z takiego technologicznego podejścia i ograniczeń wynikających z baterii, no przy transporcie publicznym te trasy są powtarzalne, one są ściśle wyznaczone i zaplanowanie tego i wykorzystywanie efektywności samochodów elektrycznych jest znacznie łatwiejsze niż w autach osobowych, indywidualnych, no bo tutaj ta powtarzalność jest znacznie mniejsza pewnie. Ale jeszcze też pojawił się ciekawy wątek, bo wspomniałaś o tym wcześniej, o tym współdzieleniu samochodów. Od kilku lat, myślę kilku, może kilkunastu, ale no pojawiły się w Polsce w dużych miastach też takie pomysły, startupy na początku oferujące samochody, no również elektryczne, ale chyba na razie głównie spalinowe, które no realizowały taką ideę współdzielenia, no tego, że używamy tego samochodu, kiedy jest nam potrzebny, a nie tylko po to, żeby stał i tam raz w tygodniu czy raz w miesiącu pojechać nim na myjnię. I czy to jest przyszłość motoryzacji i jak ta elektryfikacja w to zagadnienie się wpisuje twoim zdaniem?
No, ja mam nadzieję, że tak, że to jest przynajmniej częściowo przyszłość transportu. Natomiast my mamy w tej chwili, wydaje mi się, głównie przeszkody psychologiczne i socjologiczne, bo całe pokolenia...
To znaczy, że jesteśmy przyzwyczajeni, że to ma być nasze, zastaw się, postaw się, tak, sąsiad zobaczy, jak ja mam samochód.
Tak, właśnie. Mamy bardzo duże poczucie czy potrzebę tej własności, podobnie jak z mieszkaniami, bo czujemy, że w samochodzie musimy się czuć jak w domu, musimy mieć swoje rzeczy porozkładane, musimy mieć jakby to poczucie komfortu wynikające z tego, że to jest moje, nawet jeżeli nie do końca moje, nawet jeżeli tam było na leasingu albo jest służbowe, no to jest moje, tak? To rzecz robi się bardziej skomplikowana ze służbowymi samochodami. Ale wydaje mi się, że to jest kwestia wychowania, bo te najmłodsze pokolenia już wcale nie czują aż takiej dużej potrzeby kupowania własnego samochodu. Co prawda badania pokazują, że to się zmienia w momencie, kiedy ludzie zakładają rodzinę i czują, że muszą na ten wszelki wypadek na co dzień mieć ten własny samochód dostępny pod ręką. Ale to z kolei uzależnione jest od tego, jak całe miasta funkcjonują, są zaplanowane. Nawet planowanie przestrzenne ma na to duży wpływ, bo jeżeli tworzone są osiedla niemal poza granicami miasta albo na obrzeżach, gdzie nie dociera żaden transport publiczny, gdzie można dojechać tylko samochodem, i na tych osiedlach ludzie zazwyczaj młodzi kupują swoje pierwsze mieszkania, no bo tam są tańsze, no to z automatu wtedy przesiadają się na samochody. To wszystko jest tak silnie ze sobą powiązane, że musimy jednocześnie zmieniać wiele różnych rzeczy, żeby osiągnąć ten efekt jakby zwolnienia przestrzeni i też społecznej na zwiększenie popularności, czy na korzystanie z tych samochodów współdzielonych, na korzystanie z transportu publicznego. Tam, gdzie ten transport publiczny jest dostępny, to ludzie korzystają.
No ale to wszystko jest...
Na przykład w Warszawie jest bardzo duży udział wykorzystania transportu publicznego. Więc myślę, że kiedyś podobnie będzie z transportem współdzielonym, ale tutaj musimy zmienić sposób całego wychowania kolejnych pokoleń.
Mhm. Jasne, no to jest system naczyń połączonych, no i właściwie też wracamy do tego, o czym już rozmawialiśmy, czyli wykluczenia transportowego, bo na przykładzie Warszawy czy innych dużych miast o tym transporcie współdzielonym możemy sobie mówić, no ale to też świat się nie kończy, czy Polska nie kończy się na dużych miastach, więc to jest jeszcze inna kwestia. Natomiast, bo też mówiłaś trochę o tym podejściu, czy wychowaniu, czy takiej świadomości, a co jest obecnie takim kluczowym wskaźnikiem czy czymś, co przekonuje użytkowników do kupienia, kierowców do kupienia samochodu elektrycznego? No już wiemy, że to cena raczej nie jest, bo ta cena wciąż jest wyższa, no ale co przemawia za tymi autami elektrycznymi?
No, chciałabym powiedzieć, że ekologia czy poczucie obowiązku wobec planety, ale nie, to nie jest to. Przemawia za nimi po pierwsze często prestiż, bo elektryk to jest to, patrzcie, mam elektryka i tutaj jest to takie prestiżowe, bo są mniej dostępne i są droższe i wszyscy o tym wiedzą. To jest część nakręcania się tej spirali postrzegania właśnie elektryków jako luksusowym, więc nie za dobrze. Ale z drugiej strony też im bardziej intensywnie użytkowane są te samochody, tym bardziej opłacalne staje się ich użytkowanie w porównaniu z samochodami osobowymi. To jest bardzo istotny czynnik. Po prostu jest, nawet jeżeli zakup jest droższy, to taniej jest jeździć elektrykiem. I to przekonuje bardzo wiele osób, szczególnie tych, które jeżdżą dużo i jeżdżą w terenie, gdzie nie mają problemu już z ładowaniem. Także myślę, że te dwie rzeczy są istotne. No, istotne jest też to, może w pewnym stopniu, że są dofinansowania, ale one jeszcze nie działają tak, jak powinny. Ja zresztą uważam, że nawet jeżeli będą dofinansowania, to tylko przejściowo, jeżeli chodzi o pojazdy osobowe. Prędzej czy później musimy dojść do tego momentu, kiedy te ceny się wyrównają, bo też wpływ na ceny ma to, że zmieniają się te technologie. Płacimy za badania i rozwój, ale ten badania i rozwój coś daje i baterie są coraz bardziej efektywne, mogą być coraz mniejsze, mogą być coraz lepiej skonstruowane też i musimy pamiętać też o istocie recyklingu, który też ma wchodzić masowo, ma być wprowadzany. Przepisy unijne już nakazują recykling baterii.
I generalnie to nam zmniejszy też koszty tych surowców, bo jak będziemy je odzyskiwać, a badania pokazują, że można je odzyskiwać tak w 80-90% nawet, to tak naprawdę ten odpad będzie bardzo mały, a zużycie nowych surowców nie będzie się zwiększało. To też może wpłynąć na ceny, w przyszłości może wpłynąć na to, że te samochody będą tańsze.
No i właściwie wróciliśmy do punktu wyjścia i wniosek jest taki, że ta cena rzeczywiście ma bardzo duże znaczenie. O czym mówiła Urszula Stefanowicz z Koalicji Klimatycznej Polskiego Klubu Ekologicznego Okręg Mazowiecki. Pięknie Ci dziękuję za rozmowę.
Dziękuję. Dziękuję za zaproszenie.
Ja Państwu też dziękuję i zapraszam, zachęcam do udziału w oglądania kolejnych odcinków wideokastów Zielonej Interii. Ja nazywam się Przemysław Białkowski, kłaniam się, do widzenia, do zobaczenia.